Chciałbym kredyt gotówkowy na 50 tysięcy złotych. Tyle, że dostałem odmowę w dwóch bankach. Może u Was się uda. Oczywiście, możemy złożyć wniosek. Skoro już go wszędzie odrzucili, to znaczy, że jest zdesperowany. Dlatego dorzucę wysoką prowizję i ubezpieczenie. I tak się zgodzi, bo nie ma wyjścia. Jest decyzja? Tak, kredyt przyznany. To świetnie, bo naprawdę pilnie potrzebuję tych pieniędzy na dokończenie remontu. Jakie są warunki? 15% prowizji i obowiązkowe ubezpieczenie doliczone do kredytu. No nie mam wyjścia, jestem pod ścianą. Biorę, proszę przygotować umowę. W polskim prawie nie istnieje obowiązek wykupienia ubezpieczenia przy kredycie gotówkowym. To decyzja klienta, nie banku. Panie, wziąłem u Was kredyt miesiąc temu. Później natknąłem się na Fundację FAIR i dowiedziałem się, że to ubezpieczenie wcale nie było obowiązkowe. A do tego wciągnęliście je w kredyt razem z prowizją i naliczaliście od tego oprocentowanie. Płaciłem odsetki nie tylko od pieniędzy, które dostałem, ale też od kosztów, które sami sobie dorzuciliście. Proszę pana, ale już po wszystkim. Minęło 14 dni. Nie może pan odstąpić od kredytu. W takim razie skorzystam z sankcji kredytu darmowego. Wprowadziliście mnie w błąd, a Fundacja FAIR wyjaśniła mi, jakie mam prawa. Masz kredyt gotówkowy? Zostaw w komentarzu hasło SKD. Fundacja FAIR bezpłatnie sprawdzi Twoją umowę i pomoże Ci odzyskać to, co niesłusznie zapłaciłeś.